Cześć, z tej strony Karolina, ta od obfitości i Human Design. Jestem Twoją ekspertką od Human Design. I dzisiaj bardzo szczególny, nazwijmy to mini odczyt. Obecnie na Netflixie króluje dokument o tym, jak zostać przywódcą sekty. Absolutnie z tym, jak bardzo chcę poznawać ludzi, wchodzić w ich umysły nieco, próbując ich zrozumieć i jeszcze lepiej przekazywać moją wiedzę, nie mogłam sobie tego serialu po prostu odmówić. I oglądając w jednym z pierwszych odcinków bardzo znana postać Charles Manson. Absolutny lider sekty, która nie była aż taka wielka, natomiast zasłynęła pewnym makabrycznym czynem. To wszystko wiemy, historię znamy, nie znamy, internet, Google, googlujemy. Nie będę wdawała się tutaj w te szczegóły. Natomiast ja oczywiście wszystko przeciskam przez pryzmat Human Design. Sprawdzam, kto jest jakim typem, jaki ma profil, w jaki sposób funkcjonuje i dlaczego. Wiele z tych odpowiedzi daje mi taką świadomość tego, dlaczego ta osoba osiągnęła sukces bądź poniosła porażkę. Tak jak mówię, abstrahując od tego, że popełnił on absolutnie zły czyn i tutaj żaden Human Design nam niestety, ale nie pomoże. Natomiast pomoże nam zrozumieć pewne inne rzeczy, pewne inne schematy. I na przykład Charles Manson jest projektorem. Jako projektor ma aurę penetrującą, w związku z tym widzi u drugiego człowieka rzeczy, które być może mogłyby być pominięte przez kogoś innego. Zauważa te osoby. W związku z tym te osoby mogą poczuć się ważne. A jak lepiej nie wciągnąć kogoś do swojej sekty, niż sprawić, żeby ta osoba poczuła się ważna. I nawet z tego, co pamiętam, ponieważ było tam kilka, przy, kilkoro przywódców sekt, Charles każdej kolejnej kobiecie obiecywał, nawet nie tyle obiecywał, tak jakby udowadniał, że ona jest tą najwspanialszą, cudowną. I na koniec, kiedy one dowiadywały się o tych innych kobietach, okazywało się, że tak naprawdę w sumie to przez niego czuję się tak zauważona, jest mi z nim tak dobrze, więc absolutnie pominę ten fakt, że są tutaj także te inne kobiety, które także czują do niego to samo. Absolutnie kolejny przykład na to, jak coś dobrego można wykorzystać także w stronę zła. Niestety tak jest ze wszystkim na świecie.
Jest nawet na moim blogu artykuł o tym, jak można kogoś zniszczyć za pomocą Human Design. Wrzucę go w opis tego wideo. O tym, jak bliska, kiedyś bliska mi osoba, nie ma jej już w moim otoczeniu, chciała mnie zniszczyć za pomocą mojej wiedzy o Human Design. Więc nawet jeżeli coś jest stworzone do tego, żeby czynić dobro, niestety zawsze znajdzie się taki Charles Manson. Co dalej? W dokumencie była informacja o tym, że kiedy trafił on do więzienia, dużo sobie tam przemyśliwał, um, czytał, zdobywał wiedzę. <laughs> Kurczę, znowu idealny motyw po to, żeby zbierać doświadczenie, żeby być gotowym, kiedy przyjdzie to właściwe zaproszenie dla projektora. Ale dla mnie był to też jasny sygnał, że kurczę, on ma chyba w profilu cyfrę numer dwa. Nie pomyliłam się. Jest to projektor o profilu dwa cztery. I właśnie do swojego geniuszu dochodzi w momentach odosobnienia. Wtedy, kiedy ma szansę i okazję pomyśleć, więc stety, niestety, ale ten czas w więzieniu był zbawienny dla późniejszych działań Charlesa Mansona, w tym, żeby on sięgnął do tego swojego geniuszu, a że był on szalonym i chorym człowiekiem, niestety sięgnął w ciemne strony. A jako profil numer cztery absolutnie potrzebował ludzi i chciał ludzi. To jest połączenie introwertyka z ekstrawertykiem, więc ym, taka mieszanka trochę wybuchowa, ale jeżeli należycie ją opanujesz, to absolutnie można wieść po prostu lekkie życie, balansują pomiędzy jedną siłą a drugą. I to są te rzeczy, na które szczególnie chciałam zwrócić uwagę. Jako ciekawostkę jeszcze powiem, że Charles ma niezdefiniowane serce, czyli on nie ma stałego dostępu do pewności siebie. Czyli to nie jest osoba aż tak charyzmatyczna i aż tak zmotywowana. Chociaż nasze centra niezdefiniowane mają absolutny potencjał do tego, żeby funkcjonować jeszcze lepiej niż nasze em, centra zdefiniowane. Ponadto musimy mieć z tyłu głowy tą świadomość, że on otaczał się jednak dużą ilością ludzi. No, jak na sektę nie aż tak dużą, ale jednak te osoby absolutnie mogły go motywować do dalszych działań. Dlatego, że w Human Design wszyscy się uzupełniamy i na siebie oddziaływujemy. Wchodzimy po prostu w swoje interakcje. I jeśli mi nie wierzysz, To rozejrzyj się po swoim otoczeniu i zwrócisz uwagę, że obcując z określonymi osobami albo czujesz na przykład przypływ logicznego myślenia albo myślenia w kontekście biznesowym, a gdzie indziej, kiedy indziej będziesz bardziej myślał, myślała w kontekście o, zabawa, życie tu i teraz, prawda? Absolutnie z każdym człowiekiem różne emocje, różne interakcje. To jest dosłownie, tak można to wytłumaczyć, <laughs> działanie, oddziaływanie na siebie względem Human Design. Więc może być tak, że on uzupełnił sobie ten brak w postaci niezdefiniowanego serca, właśnie otaczając się osobami, gdzie tam absolutnie ktoś musiał mieć zdefiniowane serce, a być może nawet i nie jedna osoba. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Ciebie ciekawy. Mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej na kanale. Zapraszam Cię też na moje inne media społecznościowe, gdzie znajdziesz mnie absolutnie codziennie i mam nadzieję, że zachęciłam Cię do zgłębiania wiedzy o Human Design. Reszta w opisie, a my widzimy się następnym razem.